Hello widzowie, witam wszystkich. Teraz nagrywam taką delikatną wstaweczkę, bo ja już miałem w ogóle puszczać odcinek na 15, już miałem go renderować i wszystko, ale zauważyłem, że akurat dodali taką grubą aktualizację. Szczerze mocno liczyłem w to, że to będzie akurat pierdolenie mulciaków z tej gry, no ale okej, to jest aktualizacja tego przedziału. W porządku, także sprawdzimy, co to jest. Tego to mnie na przykład w ogóle nie interesuje, to, bo tego się w ogóle czytać nie chcę. To akurat mnie w chuj nie interesuje, gówno. Tutaj dodali coś do zakutego goblina, jakieś herka, buty, no dobra, spoko. Czyli to chyba z Władka zabrali, nie? Tutaj dodali dowódcę guli, no ale to w sumie dalej jest jakaś zwykła elita, to jakieś herka, tylko to interesuje, herka. To na zwykłych światach wiadomka spoko. Aktualizacja na pewno na plus na zwykłych światach, nie ma co ukrywać. O, no proszę bardzo, tu pierki dodali. Typowo pod profesję, to ciekawe. Myślę, że to jest w miarę dobry ruch. Tamte legendy były w chuj mierne, no ale statystycznie to nie są, kurwa. Okej, ja nie oceniam ich profesji, oceniam tylko palwoj, okej? Dobra, pyk, pyk. No nie ma niestety bloku, no rzadko napierek na bloku się zdarza, ale się zdarza. W sumie chuj, ja się nie znam, ale wiem, że mam obniżkę uniku, więc jest git. <laughs> Dobra, tak o. Ej, czemu FO usunęli? FO nie ma? Ej, no co, kurwa, ej. To FO jest teraz chyba, będzie 5G kosztować, tak mi się wydaje, bo będzie takie giga rzadkie. No ale co, ta bańka, okej, oślepka. No okej, no bez szału, bez szału, ale fajnie, że oślepka dodali, nie? Tylko kurwa, tak jak robią wojownika z tancem i łowcą, to to jest giga chujnia, no ale okej, kumam. Magiczne z fizycznymi. No ogólnie chyba najlepszy naszyjnik na ten przedział, nie? Czekajcie, sprawdzę szybciutko. No tak, myślę, że z ogólnodostępnych to najlepszy naszyjnik, jaki może być ogólnie. Tutaj łapki dodali. Co to są buty, czy co to kurwa jest? Rękawice, rękawice, buty. Co? A, okej, w ten sposób to jest zrobione, okej. No to te buty, ja tylko pod wojownika patrzę. To buty z tego Zorga dużo lepsze niż te, więc te są chujowe. Ja pierdolę, wojownik, tancerz, łowca, paladyn. No kurwa, wszystkie profesje w to wjebali, a tutaj dwie. Jeszcze PO ma, jeszcze to ma PO. Nie no, pokurwi mnie, tutaj powinno być PO zamiast tej klątwy. O, i byłoby git. No tu bloku, no chujowe te łapki, nie? Na wojownika to są tragiczne w ogóle. Ten, tutaj co tu jest? Ja w ogóle nie rozumiem tego zestawienia. Tancerz, łowca, wojownik, nie? No to jest dla mnie w ogóle jakiś absurd. Totalny, no ale tak, na plus chyba, nie? Tolok, Shigmer. W ogóle bardzo ciekawy pomysł z tym Tolokiem, nie? Myślałem, że tylko zmienią tego Tyrtajosa, ale tutaj widzę, że też coś pozmieniali. Klątwa, orb. Okej, tego nie oceniam, patrzę tylko na to. No kurwa, bez szału, nie? Bez szału. Znaczy ogólnie na tanca łowcę spoko, nie? Ale na woja mocna chujnia na woja. Tutaj dodali budki, które były prawdopodobnie klątwą z złodziei. Co, usunęli złodzieja, czy jaki chuj? Czekajcie. Ty, to co w takim razie zmienili u złodzieja? Dobra, chuj w to, nie wiem. No tutaj bez zmian, daję przynajmniej większych. Tutaj dodali jakąś bańkę, or. No i to też kurwa zestawienie wszystkich profesji, jakie to jest spierdolone. Nic dla tego wojownika nie ma, tak typowo. O, PW, PO. O kurwa! O kurwa! Ten hełm jest mocny. On ma PO. O kurwa. To jednak to jest najlepszy teraz bania na przedział. O, to jest bardzo, bardzo fajny hełmik. Wiecie, co jest najlepsze? Że on wyklucza ten hełmik. Czekajcie, hełmy. Wyklucza ten hełmik, bo on miał PO i on był bardzo taki pożądany, bo miał właśnie jako jeden z nielicznych PO. A, to też było PO, okej. Ale miał jako jeden z nielicznych PO, tak myślałem. I tu jest hełmik, okej. Czyli takie EQ na wojownika jest, myślę, że póki co najlepsze, nie? Ale chuj, dobra, zobaczymy, co dalej. Tu fajna, czapa na samego maga to pewnie mocna, ale że z dotykiem. W ogóle fajnie, że cebeków nie ma na małych przedziałach. O kurwa, te łapki fajne, patrzcie, mają blok, ale nie mają obniżki uniku, nie? Ale są ogólnie spoko. No tak, o, cebek.
<laughs> Haha, Sebek jest, okej. Dotyk, okej. Czyli te legendy z Karma zajebiste są, nie? Ale reszta legend jakoś specjalnie się nie wyróżnia. Oprócz tego tu naszyjniczków, te pierki. No w sumie, szczerze myślę, że mocno na plus. Ale czekajcie, czekajcie, bo to jest Rezuglak. To gdzie jest kurwa ten? To gdzie jest Tarmus? Ty, co jest kurwa? Ciekawe, co w ogóle z tymi starymi legami się dzieje. A gdzie Tarmus? Ty, to co z Tarmusem? To co ma teraz Tarmus? Ty, co jest kurwa? Fajne, fajne. Te legendy teraz Patryk będzie bardzo, bardzo szukanym herosem. Karm to samo, bardzo dobre tutaj są te legendy, mocne w chuj. Dajcie do potworu. O kurwa, zmienili, że bliżej jest. O kurwa, to giga fajna zmiana. Nie, no to giga props, to jest zajebiste, bo przecież na tych kurwa, na te elity to się nie chciało chodzić w ogóle. Przecież na berki to się szło kurwa godzinę chyba bez kamyków. To po co tyle tych kamyków kurwa kupiłem? Bez sensu, nie? Porzucone pasieki. A, czyli teraz jest obok Wary Krugera. O Boże, jakie to jest zajebiste, widzowie. Zapraszam wszystkich na Eder. Myślę, że możemy pograć na 7-6. Jak się zbierze fajna ekipka, to piszcie do mnie, ja was te dodam. No szczerze, ogólnie zmiany na Giga Plus, nie? Jak zmiany na Giga Plus, zobaczymy w sumie, co ludzie piszą. O kurwa, ile minusów, czemu? O, usunięcie Tarmusa, okej. Czyli usunęli tego Tarmusa, okej. Okej, no ogólnie mi się podoba, nie? Dla mnie spoko, aktualizacja na mały przedział, jest okej. Bez szału, ale jest... Nie no, jest szał, jest szał. Jest kilka fajnych legend grywalnych na 4-0. Jak ja grałem z chłopakami na Berufs na 4-0, to był delikatny problem z tymi legendami, żeby to jakoś fajnie ułożyć, a teraz ma to już ręce i nogi, nie? Fajnie, bo odchodzi szukanie karmazyna, <laughs> w moim przypadku, tylko Patryk byłby abuzowany, ale spoko. Ogólnie myślę, że zmiana na spoko, to jak najbardziej spoko, to też zajebiste, to jest zajebista zmiana, nie? Tutaj ci herosi też spoko, mocno, mocno, tylko nie wiem, czemu tego Tarma usunęli, to raczej bez sensu, może coś tam będą robić, jakiś rework całkiem, a może widzowie, kurwa, może tam zrobią taki rework, że będzie plus, bo teraz chyba był 3-5, 5-0, nie? Więc teraz może Tarmus pojawi się na 6-0, myślę, że nie ma co płakać, nie? Myślę, że to wróci na spokojnie, tu nie ma co się spuszczać. No i co widzowie, no to tyle, zapraszam do odcineczka, pozdro, cześć, yo, siemanko, czwarte. Jak ktoś chce grać na Eder, to piszcie na Discordzie, jak co, papa. No i co gości, łapeczka w górę i subik za takie super omówionko, co? Zapraszam do oglądania, papa. Pa. Elo widzowie, zaczynamy elegancki odcineczek kościem. Proszę bardzo, tutaj stoi pan Skurczybyczek. No i co widzę, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Wiem, że dawno nie było, ale byłem na killu 24H niestety. Za to, że noga, że piszę do ziomków noga, noga, szukaj kota, no ale no beka, nie? Beka z nich trochę. Tarcza hero, także świetnie naprawdę widzowie. Robimy giga maratonik herosików, no i co? Bez zbędnego pierdolenia lecimy, pyk. Jeszcze złapaliśmy, ale ekstra episko, super. No i co widzowie, mam nadzieję, że u was wszystko git. Ja idę właśnie sobie zjeść śniadanko i lecimy zaraz z następnymi herosikami, nie? Pozderki. Elo widzowie, patrzcie na Eder, bijemy sobie opka, widzicie? Tutaj jakiś ziomek chciał nas złapać, elegancko 104-2, ale udało nam się, bo ja go wykryłem w ogóle z rana, widzowie, jest 6, kurwa 40, 50 już w sumie. No i biję z moim ziomalem, kurwa, z którym gramy sobie na Eder, także świetnie, 9-2, on ma 9-5, takie EQ mamy. Nie wiem, czy w ogóle scena jest dobra, ale kurwa dymy są w chuj, nie? Ale fajnie, fajnie, że udało nam się go zbić, bo akurat wykryłem, nie? No to szkoda byłoby, gdyby kurwa go tutaj nie było. I Herko mamy, świetnie! Mamy Herko, więc ja od razu tepam do Ithan, może uda nam się złapać i jest kurwa gitarka, jest gitarka, widzowie, w chuj, nie? Zajebiście, ja pierdolę, świetnie. Może uda się i ja czy top jeden majek, ja czy top jeden majek i kurwa...
Kto trzyma? Ja mam, dobra, ja mam. Dobra, super widzę, pozderki. Widzimy się przy następnych herosikach. A ja widzę, byłem smoczka, kurwa, i niestety nie udało mi się go znaleźć. Ale za to mamy Giga Koksterasaurusa, także napierdalamy go, zobaczymy, co spadnie, pyk, no i dupa. I jeszcze w sumie polecimy sobie na całe te, na całek diverkę, co? Okej, dobra, cześć. Widzowie, mamy go, mamy go, ja w ogóle, ja pierdolę, jakim jestem five-headem, nie? Jakim jestem five-headzikiem, skumajcie temacik, że ja tutaj byłem w ogóle 20 minut temu, nie? Jakby przychodziłem z smoka i ja wczyłem, bo nie przyszedłem całego, bo jeszcze poszedłem sobie zrobić śniadanko, nie? No i kurwa wracam, mówię, dobra, jak idę na tą Wenrę, to jeszcze sobie poszukam cały wschód, bo tutaj w sumie zaczynałem. No i jest smoczek, ja pierdolę, dobra, wam widzę klanowiczy i bijemy, pozdro. Dobra, widzowie, nikt nie idzie, także bijemy, oby jakiś talizmanek, co? Talizmanek by tak oddał. Ale w sumie, widzowie, otworzymy sobie jeszcze pazurka, wiecie, bo ja mam 9 pazurków, zanim ja zbiorę to 50, to chuj. No, za późno, ziomek pisze teraz. Dobra, musiałem mu niestety odmówić tutaj, bo niestety, no kurwa, no czekałem, nie? Czekałem. Trochę zimpostorował, no ale wiadomo, każdy może przeawczyć, niestety jego strata, tak? Jego strata, moja też, bo akurat może na drugim slociku był talizman albo pazurek. Nie wiadomo, widzowie, i puh! No i kurwa gówno, teleporciki. No trudno, nie będziemy ubolewać, tak? Lecimy tutaj, proszę bardzo, to jest kurwa przeznaczenie, nie? To jest przeznaczenie, bo to jest coś takiego, patrzcie. Idziecie tu na smoczka, nie chcecie go ubić i w sumie nie spada wam pazur, ale tutaj jest ukryta legenda. Wy gdybyście mieli pazur, mielibyście legendę, więc ja mam ten pazur. Idziemy skumać, widzowie, co tam spadnie, co spadnie, obstawiajcie, szybciutko kurwa obstawiajcie, bo to nie są żarty. Możecie zostawić, widzę, łapeczkę w górę i subika, pozderki. Dobra, wchodzimy w tę skrzynkę, otwieramy i puh! No w sumie, hero to nie aż takie najgorsza rzecz, nie? No, także zalecimy za następnymi herosikami, pozdro. Ty, oby opek stał, co? Opka z tym pójdziemy sobie tak dla sportu sprawdzić, może akurat będzie stał. Ja w ogóle nagrywam ten odcinek o 7:20, czajcie, bo ja w ogóle totalnie przestawiłem sobie zegar biologiczny, nie? Bo zawsze, ogólnie pierwszy raz wczoraj, pierwszy raz od 2 lat poszedłem spać o 22. Czajcie, o 22. Tej nocy też mi się udało, bo poszedłem spać o 20 chyba trzeciej i właśnie tak chcę spać, 22, 23, bo kurwa czuję w końcu, że żyję, nie? Jak ja na przykład chodziłem spać trzecia, czwarta i tak w sumie nic nie nagrywałem, ani nic. I zawsze mówiłem tak, dobra, rano wstanę i nagram. I nigdy mi się kurwa to nie udawało. A teraz w końcu kurwa jest git, nie? Mam nadzieję, że już tak się przestawiłem na stałe i będzie elegancko. Ale powiem wam, że kurwa chodzenie spać 22, 23, wstawanie 7 to jest po prostu najlepsze, co może być. Przysięgam, nie ma nic kurwa lepszego. Prawo pojebane to jest. A w ogóle jakby ktoś pytał, to na śniadanie. Albo dobra, to wam powiem, jak znajdę opka. Widzowie, patrzę teraz na Rotloga i skumajcie, że on ma 15 minut do respa. Ja pierdolę, to może nie stać jeszcze, ale odjebałem kaszanę, co? Ale dobra, trzeba być dobre myśli, nie ma co się poddawać, wiadomka. Kurwa, niestety widzowie opka nie ma, ale lipa. Wiecie co, widzowie, poszukam mojej ulubienicy, Muller ma, zobaczymy, co odda. Oby coś... O kurwa, tu jakiś czosnek biega. Dobra, widzowie, elegancko lecimy sobie na tutaj pana skurczybyka, na piachy zniewolonych, zobaczymy, co to będzie. Tak, tak, dobrze myślicie, to właśnie jest perski książę, który odda nam prawdopodobnie legendarne łapki. Ten hero znajdzie się prawdopodobnie tutaj. I proszę państwa, mamy go, mamy go, mamy Kasima elegancko. Także co, będziemy bili z Tazikiem. Tak, ustawiłem to, już tu wszedłem i potem się cofnąłem po to, żeby nagrać tą stawkę. <laughs> CBK, on klepie CBczka, ale czuję łapki, także czuję dotyk anioła łapki. No prawie trafiłem, nie? Nie ma co oszukiwać, także widzowie, od razu bez zbędnego gadania lecimy bacę bezłowiec. Może nam odda, może nie, zobaczymy. Wczoraj, widzowie, czajcie, wczoraj Baca oddał Filcoki solo gościowi, a dzisiaj Atalia oddała Pierek, też solo, ale tym razem dziewczynie. No ale beka w chuj, nie? Że tak oddają solo, a jak ja szukam i kurwa biję solo, to nic nie oddaję. Jakie to życie jest sprawiedliwe.
Boże. To widzowie wam dam wstawkę motywacyjną, <laughs> którą napisałem dzisiaj do Tigera z rana, to wam skumacie, dobre, nie? To wpadłem na to kurwa sekundę temu. Ty widzowie, tak w sumie sobie to przemyślałem, to tutaj pojawi się 5 subskrybentów moich ostatnich, to też wstawię, bo ja taki jestem, że a wstawię, nie? Wstawię. Tu moich 5 ostatnich subskrybentów się pojawi, także bardzo pozdrawiam i zachęcam do subskrypcji, może akurat uda wam się złapać na odcineczek. Dobra widzowie, jak już tak chodzę, to wam opowiem, że tak mi się fajnie gra na tym AEDR. Ja gram sobie z jednym ziomalem, bez żadnego klanu, bez żadnego tryhardu. My mamy kurwa, on ma heroiku, ja mam Uni ze zwyklakami i my sobie biegamy po dwójkach na 95 poziomie i łamiemy sobie czaszki. I mam taką bekę, kurwa, bo oni tak płaczą, przychodzą tymi trzysetkami, a my gramy sobie turbo dla beki. Biegamy sobie jak debile, <clears throat> ja mam wykrywacze, to sobie wykryję, serio, tak fajnie mi się gra. Czuję się, jakbym się chłopie cofnął w czasie i bym zaczął w tą grę grać od nowa. Serio, tak dobrze się bawi. Jeszcze dzisiaj, jak właśnie tą wstawkę, co mieliście z tym opętanym paladynem, to ja pierdolę, no to jest takie pojebane to jest w ogóle, że ludzie się dedają, a ty wybijasz Herosa, kumasz? I jakby nie chodzi o to, że go wybiłeś, tylko chodzi o ten vibe, który był kurwa kiedyś, że bardzo ciężko było zbić Herosa. Ja w ogóle kiedyś zaczynałem na Zemynie granie w 2000, nie wiem, 15? Nie, co ja pierdolę. To było nawet jeszcze wcześniej, chyba 2013, 14. To że chłop, jak ja widziałem Herosa, to ja byłem mokry, nie? Ja byłem mokry przed tym kurwa komputerem, a teraz jak zbijam sobie na świecie zwykłym, to wiem, że kiedyś też się dało, nie? A kiedyś też były inne czasy i tak w ogóle myślałem, żeby grać z tym moim ziomalem na Gordionie, nie? Ale w sumie to widzowie lipa, lipa na Gordionie jest ze względu na to, że kurwa tam gra 2K ludzi, a jak ja mam z kimś chłopie na ekspowisku biegać, to ja to pierdolę, nie? Teraz bez przedłużania <clears throat> opowiem wam jeszcze coś o tym, moje statementy, ale trzeba najpierw znaleźć bacę, bo kurwa muszą być herosiki, nie? Ale jeszcze muszę wam pokazać, jak teściową napierdalam. No niestety nic fajnego nie oddała, rura. Widzowie, kogo my tu mamy? Baca bezłowiec! Co jest? Dobra, widzę, wołamy ziomali i czekamy i bijemy. Ja pierdolę, ale dymy. Uuu, baca bezłowiec. Może odda filcoki dla nas. Proszę, komuś się elegancko spieniężył. Dobra, widzowie, niestety nikt nie uraczy mnie swoją obecnością, także muszę go niestety ubić sam. No trudno, jakoś damy radę. W ogóle napiszcie, co myślicie o <laughs> tym odcinku z Mariuszem Pudzianowskim. Bardzo serdecznie was zapraszam. Nie pierdol, że ten ziomek wbił po to, żeby iść na bacę. Bo mnie przecież popłaczę się zaraz. Dobra, chyba nie, chyba nie. Dobra, widzowie, pół F-ka i dupa z W, niestety, no. No trudno, no trudno. Lecimy dalej z herosikami, ale wam coś jeszcze opowiem, jakiś coś fajnego przypomnę. Jak myślicie, widzowie, ile skrzynek trzeba otworzyć, żeby tutaj mieć full secik, znaczy full secik, cały strój? Ile to będzie tak optimal prime, żeby tutaj było taka szansa dopieszczona już, nie? Kurwa, co to mi da? Książkę mi dało to. O, proszę bardzo, Neklip znalazł obłąkanego łowca orków, także od razu widzę lecimy. Strasznie gubię wątki, jak jestem kurwa dziwny, ja nie wierzę, nie wierzę w to, nie wierzę. Dobra, widzowie, od razu uderzamy w obłąkanego łowca orków i elegancko. Zaraz wam... Widzowie, nie wiem na czym skończyłem, nie wiem, co wam chciałem powiedzieć, to zaraz mnie popierdoli, no. A tyle fajnych tematów miałem i po co ja płaczę, będę musiał to potem to wycinać, no. Nie idzie tak, że Angry Kneklip może bić to i widzowie, mamy giga problem, bo ja potrzebuję giga do toalety na giga dużą sprawę i mamy Skrzyneczkę, której niestety nie złapiemy i dupa. Teraz widzowie, ja idę do toalety, bo przecież mój brzuszek to już odmawia posłuszeństwa przez ile zjadłem na śniadanko i co, ZW. Dobra widzowie, wróciłem, powiem wam, że było naprawdę nieźle, także od razu bierzemy się za szukanie jakiegoś eleganckiego herosika. Myślę, że możemy się nawet połaścić za taką kurwa mulerkę. Myślę, że mulerka może siąść. A, my brata szliśmy, dobra, to najpierw brata jednak poszukamy. Jest elegancko, elegancko. Dobra, czuję się jak młody Bóg, jak chodzę spać o tej 22 i wstaję 6, 7, ja pierdolę, to jest coś pięknego, nie? Dzisiaj mam w ogóle, widzę, korki na 14 i w piątek na 12:30, także lecimy fuj z maturką. W ogóle wczoraj, widzowie, na matmie miałem taką bekę. Słuchajcie tego, pani mnie wzięła, kurwa, wzięła mnie pani do tablicy, nie? I mówi tak, no dobra, no to dobra, matura maj 2022. Mówię, ty kurwa, przecież ja ją chyba robiłem na korkach ostatnio, nie? Patrzę do zeszytu, mówię, kurwa, mam te zadania, tylko zobaczymy, jakie mi da, nie? Dała mi od 10 do 17 i kurwa, akurat je miałem zrobione, czajcie, i dostałem piątkę z odpowiedzi z matmy, kurwa, bo mogłem robić se z zeszytem, kumacie, z zeszytem se, kurwa, mogłem robić, a tam miałem gotowe zadania. Nie, przez to, że mówiłem o to otwarcie, mówię, no dobra, ja mogę to robić, nie? I on to rób, rób, bo jakby ona mi po prostu nie wierzyła, nie? Ja pierdolę, smuję wam, widzowie, no rewelka, rewelka, nie? I tutaj taką emotkę wkleję, gdzie gościu takie robił, wow, wiecie co chodzi? Ja pierdolę, no byłem taki, znaczy nie byłem jakiś szczęśliwy, po prostu miałem bekę, bo ja ogólnie wychodzi mi teraz chyba mam 2,80 z matmy, no i mam jeszcze dwie kartkówki do napisania i w sumie korki napierdalam, więc myślę, że nawet taka czwóreczka, jakbym się połasił o taką czwórkę, no to byłaby jakaś szansa, nie? Czwórka z matmy, tak na świadectwie, na którym idę na studia, to myślę, że zajebista sprawa, potryharduję, zobaczymy, może uda się akurat coś ugrać, nie? Widzowie, ziomal znalazł herosika, także od razu tam lecimy. Dobra, widzowie, lecimy na przewodnika elegancko, zobaczymy, co nam odda. W ogóle widzowie, ten item jest taki legendarny, te, czajcie, ja pierdolę, dałem double clicka, dobrze mi nie tepło. Dobra widzowie, także elegancko bijemy, no mam nadzieję, że nas złapie, zobaczymy. O, proszę bardzo, złapało, także świetnie, no locik nie jest zbyt owocny, no ale ważne, że zbiliśmy, tak? I ważne, że jest na odcineczku, widzowie, także lecimy dalej za herosikami. Pozdro, jak mi się coś przypomni, to wam coś powiem ciekawego. Ty, tak szczerze wam powiem, to ja nie pamiętam, gdzie już byłem za tym braciszkiem, a gdzie nie. Ja pierdolę. <laughs> Widzowie, mamy kolejnego herosika, Karma, no dobra, też się w sobie przejdziemy, też się przejdziemy, już tacy nie będziemy. Dobra widzowie, także wjeżdżamy elegancko w pana Karmazyna, zobaczymy, co nam odda. Proszę bardzo, zobaczcie tą potężną grupę, w jakiej jesteśmy. Malaga, czajcie, Malaga, ja pierdolę. No ale oddało. Dobra, i Nevron, ja pierdolę Nevron, nie za grupka, nie za grupka, pokaż equipment, no tak się prezentują ekwipunki graczy. Także widzowie, lecimy dalej z herosikami, pozdro. Najbardziej lubię, jak Muller ma respi się w właśnie Nithal. A widzowie, tak dla wtajemniczonych to chciałbym powiedzieć, że mam 19. mapę w Survival.io, jakoś miesiąc temu mówiłem o tym, miałem chyba 7. I ziomal mi napisał, że haha, ale beka z ciebie, ja mam 17, no mordzia, już mam 18. Ciekawe, czy ty dalej zaliczasz progres, no widzisz, ja tutaj lecę dalej. Ogólnie Survival.io do szkoły, no kurwa rewelka, nie, rewelka. Oczywiście to gierka na telefony, widzowie, pozdro. Widzowie, jeden z graczy znalazł zajebistego herosa, także od razu tam lecimy. Dobra widzowie, całkiem ładna grupka nam się robi, aż 3 osoby będziemy pizgać tego pana opętanego paladyna, zobaczymy, co to będzie, co to będzie. No ja trzymam mocno kciuczki, że spadnie CBK akurat główka na eleganckiego wojownika i będę mógł złapać, bo oni w sumie... A, oni też są. I jeszcze CBK klepane, no popierdoli mnie zaraz. Tragedia jest, no ale dobra. W ogóle widzowie, nie wiem, czy wy gracie w CS-a, ale podobno wychodzi Source 2 do CS-a, już jest pilka gierki, coś tam Nvidia jeszcze zmieniała, także no, elegancko, dobra, unikaty spadły, na szczęście bez legendy klepanej, także git.
No i także będzie sorsik dwójeczka i jak będzie kamerka, to będzie grubo grane w CSika i w ogóle GTA 6 podobno ma być w 2025. Ja nigdy nie grałem w GTA, nigdy widzowie, nigdy. A tutaj proszę państwa, bardzo was serdecznie chciałbym poinformować, że te GTA zagram. Myślę, że mam i sprzęt, i wszystko i będzie kontencik z tego robiony, nie? Ale na przykład RP to by nie był w stanie grać, bo żeby grać RP, to trzeba mieć w kurwę czasu, nie? Nie można na przykład sobie... Trzeba ogólnie chyba być codziennie na RP, tak mi się przynajmniej wydaje, żeby to miało sens. Jakby wczuwasz się w chuj na tą postać i po prostu odgrywasz roleplay. A jakbyś grał tak sporadycznie albo awczył, to chujnia, nie? Wtedy to nie jest granie, tak mi się przynajmniej wydaje. Proszę bardzo, kogo my tu mamy, widzowie, kogo my tu mamy? W ostatnim odcineczku był w tym samym miejscu dokładnie, także świetnie, to chyba oznacza, że będzie go, widzowie, legenda, także super. Dobra, widzowie, nasz zawodnik już doszedł, także co, elegancko przychodzimy do bicia, bijemy tak, szarże, pyk, błyszczyk, błyszczyki, pu! Kurwa, herko, ale idealnie, bo moje na pierwszym slociku, także super. Ty ziomal pisze, że mnie nie ma, kurwa, kumacie? A on tutaj za drzewem był schowany i patrzcie, jak skitrał jebany, patrzcie, no niezły, niezły gościu, niezły. Dobra, widzowie, także co, lecimy od razu szybciutko Mulermę, zobaczcie, ona na 100% gdzieś będzie, zobaczcie, ona na 100% będzie, Wiwki nie szukam. Gościu, zostaw łapeczkę w górę i subika, no przecież cię widzę, jak tam się patrzy, co? Bo taki jeden gościu z Tatany widziałem, co abuzuje Wiwkę, tak co ja puszczę, żeby elegancko nie tracić czasu, bo po co? Dobra, przeszukamy tą Wiwkę, wiecie co? Chuj w ten czas, mam jeszcze dużo czasu, dopiero o 10 muszę odchodzić od komputera, także elegancko, do szkoły mam na 11, korki na 14. No i co, elegancko, to mi się kurwa podoba, tak to można żyć. Idzie spać 23, wstajesz sobie 7, grasz z Margonem, nagrywasz odcineczek, no ja pierdolę, w końcu odkryłem coś niebiańskiego, coś co pomoże mi w życiu. Serio widzowie, jak jesteście nocnymi markami, to przestańcie nim być, bo to kurwa nie oddaje tak jak oddaje wstawanie rano, serio. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje, mówię wam, mówię wam, mówię wam, mówię wam. W ogóle widzowie, ja tak gram sobie ogólnie w Brawl Stars, ja bardzo lubię ogólnie grać w gierki mobilne na telefonie, jakoś tak mnie to jara. I gram ogólnie w Brawl Stars i zawsze kupuję karnet, co nie, zadymiarski. I zawsze odbieram cały na raz i tak myślę, żeby wrzucać może jakiś odcineczek czasami z Brawl Stars na kanał, tylko kurwa nie wiem, czy to się przyjmie, ale ogólnie sam komentarz byłby fajny, nie? Sam komentarz był fajny, czasami też jakiś fajny playsik wyjdzie, bo ja ogólnie nie gram trójek, nie wiem, czy ktoś wie o co chodzi, tylko gram sobie cały czas solo, solo, nie? Także tak to wygląda, także czasami coś fajnego wyjdzie i w sumie takie odcineczki z Brawl Starsa to też by mi fajnie wchodziły, tylko nie wiem, czy to ma kurwa sens i nie wiem, czy chcę taki content, bo chyba w to nie grają doroślejsi ludzie, a ja wolałbym takich trochę starszych ludzi. Może nie tyle co starszych ludzi, jak po prostu troszkę starszą widownię, tak? Nie, dobra, nie chcę nikogo negować, nie chcę nikogo negować. <laughs> Dobra. O, proszę bardzo, mam Mulermę, także super. A wracając do tematu, nie chcę negować, tylko w sensie, że jakby chciałem uderzyć trochę do starszej publiki niż do tej młodszej, wiecie o co chodzi, bo jakby ta młodsza nie jest tak family friendly, jakby tu ta młodsza jest family friendly, a ja nie chcę być family friendly, jakby nie jara mnie nie przeklinanie, bo jakby lubię przeklinać, bo to wyraża nie tyle co mnie, jak po prostu emocje, które mam w sobie, wiecie o co chodzi? Jakby uważam, że przeklinanie nadmierne jest chujowe, ale takie czasami, żeby dodać smaczku, jest spoko, nie? Dobra, co ja pierdolę, czekamy na ziomeczka i lecimy. Teraz także bez przedłużania bijemy tego pana Mulermę, daję szarże, pyk. No co to było?
A, bo on miał D! Boże, co za niszczyciel dobrej zabawy, no. Dobra, za karę idę połamać mu czaszkę, bo akurat chcę PvP, także dobra. Nie no, ale nie no, zdenerwował mnie, jak tak można to zlekceważyć gościa. Także walimy go. Może przegramy, może nie. Jeżeli przegramy, to nie wstawię, wiadomka. Puszczam grupę i go walę od razu. Pyk. Dobra, wjeżdżamy. Co ja od niego więcej jest? A w ogóle tak się prezentuje gościa ekwipunek. Ja pierdolę, ma tą banię! Że ta bania jest taka dojebana. Ten pierek też jest fajny. Ja pierdolę, no nieźle, nieźle. Nieźle, widzowie. Ja w szoku, że on ma tą bańkę, nie wiedziałem o tym. I kurwa klątwa, czajcie, klątwa. Ja pierdolę, jaki szajs. Dam tak, może dam jeszcze nie no kurwa, on mnie tripluje, nie? On mnie tripluje, to jest jakaś tragedia, paraolimpiada gościu w chuj. Ogłuch, puh! Dobra, po or jest, tak? On jest po or, ja też jestem po or. Także co, damy chyba szarżę i damy ogłuch. Kurwa, nie wszedł ogłuch, nie wszedł ogłuch, widzowie, nie wszedł ogłuch, padłem! Jezus, padłem! No po prostu dramat, widzowie, dobrze, także lecimy za następnym herosikiem, pozdro. Dobrze, widzowie, że to nie Berufs, bo byłaby taka lipa, że to jest hicior, co? Idziemy szybciutko itemki sprzedać. I w ogóle, widzowie, patrzcie to, 29 kolców, wiecie co znaczy? Że jeszcze 21 kolców i robimy giga opening, a ja elegancko, widzowie, zawijam z pana pajączka, tak? Zawijam z pana pajączka, już tam nie będę stał, jak już zrobię ten opening, chociaż zobaczymy, zobaczymy. Te pazurki są takie fajne w ogóle, widzowie, bo one jak się otwiera, to tam tyle unikatów leci, serio. To tak oddaję, ja uwielbiam. Poza tym to jest nie dość, że robisz tak, może nie tyle co content, ale dobrze się bawisz, bo otwierasz te pająki i to jeszcze, kurwa, stary, dropisz milion unikatów, to jest coś pięknego, to jest coś pięknego, widzowie. Boże, jak ja wam przedłużam, sorry, sorry, dobra, widzowie, lecimy od razu za herosikiem, z zakorzenionego ludu. <laughs> Dobra, bijemy, ej, no kurwa, przykro mi teraz, ziomal mi tu stoi, ale mi przykro, o Jesus Christ. Teraz lecimy, patrzymy, czy tu jest Dembo, nie ma, dobra, lecimy dalej, także widzimy się przy herosiku, albo jak ktoś mi coś fajnego przypomni, pozdro. Widzowie, już mam 20 minut nagrania, to jest jakaś paraolimpiada, jakim cudem tak szybko? Ja pierdzielę, jeszcze mam wam tyle do powiedzenia, odcinki trwają max 20 minut, bo wy potem nie oglądacie, jak są dłuższe. Jezus Maria. 15, 2, nie no 20, to 20 to już jest stały, już tego nie będę zmieniał. No i lipa jest, widzowie, lipa, no. Ewentualnie bardziej go kondensuję, czy powycinam jakieś scenki, także widzowie, znajdziemy dęborożca, ubijemy go i zmontuję odcineczek i wtedy dogram ostatnie wstaweczki, tak to będzie wyglądało. W sumie tych herosików ważniejszych, których chciałem zbić, to zbiłem, także świetnie jest. A jeszcze tepa, może jeszcze tepa poszukamy? Dobra widzowie, jeszcze poszukamy tepa i neogetepa. Nie tepa, no że tepeloitla i neogep. Dobra, wiecie o co chodzi, pozdro. Widzowie, ostatnie dwa respy mi zostały Dembo i czyżby go kurczę nie było? Bardzo mi się to nie podoba. Widzowie, ostatni respik. Ja pierdolę, naprawdę ktoś wybił dęborożca? O 8:30? Nie ma dęborożca, widzowie, ja pierdolę, ale pojebane, nie? Dobra, widzowie, patrzcie to, lecimy szybko grobowiec seta, pyk, pyk. Kurwa, co jest, ty? Chłopie, naprawdę ktoś gra o 8:30 w Margonem? Jakie pojeby to są. Dobra, to nie ma na Getepa. Także widzowie, szybciutko lecimy na Zorinka zbić, pyk, pyk, pyk. No, proszę bardzo, Zorinek stoi, także zobaczymy, może akurat nam odda kamyczek i złożymy legendarną zbroję, będzie giga super epicki odcineczek i pół! No i chuj. <laughs> Ale mam nadzieję, że emocje były wysokie, nie? Widzowie, najlepsze jest to, że na Paladyna najlepsze legendy te ogólno, jakby na większość profesji. Albo te typowo na daną profesję, nie?
I w ogóle widzowie tam wiecie pewnie o tym, że ten nowy tytan wychodzi i chujowo, że te nowe legendy, które będą, to będzie pierścień i buty, nie? Bo akurat te legendy mam i myślę, że już ich raczej zmieniać nie będę, chyba że dadzą jakieś budki zajebiste z PO, ale ogólnie bonusowo u mnie się wszystko zgadza, właśnie liczyłem na jakieś fajne łapki, ale niestety kurwa łapek nie będzie miał ten nowy tytan, także giga chujnia, ale może jakiś event je przyniesie. W ogóle widzowie, ta aktualizacja kurwa tego Tolloka to jest taki zajebisty temat, jeżeli chodzi o granie na 4.0, naprawdę. Po prostu <clears throat> przedział 4.0 zaczyna mieć potężny sens w tej gierce, jeżeli ma być szczery. Jaki dropik, unikacik, jak jo pierdolę, ale przyfarciło, no. Teraz widzowie, także przystępujemy do bicia potężnego hopesza, który oddaje nam gówno. Widzowie, niestety nie ma pana kapłana, ale ja was tak nie mogę zostawić, muszę jeszcze coś znaleźć. Widzowie, patrzcie, co dla was upiekłem pod sam koniec. Patrzcie to, nie uwierzycie, nie? Nie uwierzycie, ale mamy dla was bardzo ciężko Herosa, którego jest bardzo ciężko znaleźć, także widzicie, możecie zostawić łapeczkę w górę i subika, widzowie, patrzcie, pyk, pyk, waporek se stoi, pu! I dapierek, zobaczcie, dapierek, także co? On pewnie już bije, bo na pewno nikt nie idzie i co, lecimy, lecimy. Dawaj legę, proszę, dawaj legę, pierek, dawaj, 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 no i prawie, ale są słoiczki, także powijamy słoiczki, pu! Mamy słoiczki czy nie mamy? Ajaj, nie mamy słoiczki, no ale co, dobra, lecimy widzowie, dalej. Albo już kończymy odcineczek, idę zmontować i zobaczymy, co to będzie z tego wszystkiego. Dobra, widzowie, patrzcie, co jeszcze udało mi się znaleźć, ja pierdolę, ale farci, także lecimy. Dobra, ziomek do mnie pisze, że srać mu się kurwa chce i żebym bił, ja pierdolę. Co za burak cukrowy, masakra, nie? Naprawdę, no dramat po prostu. I pu! No kurwa, skrzynka, a ja tu na jakąś legówkę liczyłem, widzowie, no, ale lipa. Ty ziomal, dobra mordeczka, oddaję skrzyneczkę, bo mówi, że nie zbiera i ma je chuju, no szacuneczek dla niego. Doceniam takich graczy bardzo. Ty, patrzcie, pisał, że chce mu się srać, a teraz biegnie ze mną na dwójki. Ale kurwa farmazonek, co? Ja pierdolę. Złapany na gorącym uczynku. Ty, nie pokazałem wam, jak zbiłem sadolkę, jak <laughs> jestem przyjebany. To mi ogólnie spadło. Szybki przelocik widzowie po sekcie i będziemy kończyć ten odcineczek wspaniały. Oho, sekta chyba wybijana. Oho, oho. Widzowie, takiego ziomala mamy do połamania. Ucieka mi, ucieka mi, kurwa, pingwin mi ucieka. Co jest, widzowie, pingwin mi ucieka. Jezus, Jezus, pingwin mi ucieka, widzowie, co teraz? Proszę bardzo, łapiemy go. Pa, przechodzi przez przejścia, wytepał. Ja pierdolę, szkoda. A byłby taki do nagrania, połamana głowa, no. No, ale chociaż widzowie, Zufika mamy i elegancko. Puh! Ach, ja, bardzo dużo mi zabiera w ogóle swoją drogą, skurczybyczek, no. Dobra, widzowie, także papa. Dobra, widzowie, jeszcze mam dla was jednego rarytaska, bo <laughs> ziomal znalazł Tepeloitla, także co, lecimy od razu w niego. Proszę bardzo, pyk, pyk. Wołamy klanowiczy, no i co, lecimy, lecimy, nie? Lecimy. Powiem wam, że coś tak kończę, to odcinek kończę i nie mogę go coś skończyć, nie? Proszę bardzo, pan Sopelek jeszcze tu z nami jest. Pierwszy raz w ogóle widzę tego gościa na oczy. Nie wiem, może on dopiero wbił topkę, no nie mam po prostu pojęcia. No i co? Permulder! Ciekawe, czy on w ogóle jeszcze gra, bo ja go pamiętam, Permuldera. No dobra, to jest widzę nieistotne, nieistotne. No i co, lecimy pewnie. To elegancko stepkiem. Dobra, pyk, pyk. Zaklepał kamień w ogóle, bardzo nietypowa klepa i dwie skrzyneczki, no po prostu pięknie, pięknie. I widzowie, jeszcze ubijemy Umibozu na Eder, jeszcze ubijemy Umibozu, bo aż szkoda, żeby tutaj nie ubił, bo chcę zareklamować ten serwer, że tu gram. Może podziałamy coś z widzami, jakiś elegancki klanik, coś ten teges. Tak myślałem właśnie, żeby widzowie w kozę uderzyć i Wari Krugera, nie? A, bez dodatkowych kresek, ale bym błąd popełnił, no już Garmory by tutaj miał mnie na liście podejrzanych. Dobra, widzowie, za chwileczkę wybijam przerwa dokładnie o 10, więc nawet nie zdążę Skończyć Mietka Żula znaleźć, żeby z wami się pożegnać, także tak wygląda sytuacja. Mam jakieś 40 sekund, żeby znaleźć Mietka Żula i was pożegnać, ale raczej mi się to kurwa nie uda. Chyba że wszystko postawimy na jedną kartę, 30 sekund, widzowie, także są giga dymy, giga kurwa emocje, zobaczymy, co to będzie. Nie ma Mietka, ja pierdolę, widzowie, jest naprawdę już coraz wyżej. Idziemy, biegniemy szybciutko, pyk do Eder, może akurat w Eder się znajdzie. Gramy pierwszą mapę, widzowie, jest taki potężny stres. Ja pierdolę, taką miałem przylobekę, widzowie, na Eder. Jest, mamy Mietka Żula, zdążyliśmy, widzowie, jest! Mamy ile sekund? 15 sekund, także opowiem wam szybką historię. Na Eder przed chwilą z ziomkiem biegaliśmy sobie po żółtych mapach i zbejtowaliśmy gościa i nas zabił i bekę i napisał do nas S, a ja, że ale jest dobry i w ogóle beka. Dobra, bijemy Mietka Żula, widzowie. Dobra, zostawcie łapeczkę w górę, subika i pozdro, miłego dnia, pozdro, dzionka, puch! Mietek, Żul, dzięki i przerwa. Do widzenia, papa, buziaczki. O i proszę bardzo, proszę się zalogować ponownie i papa, widzowie. Godzinna przerwa, kocham was, jesteście najlepsi, łapeczka w górę, subik, cześć. Yo.